Oskarek, a ty dzisiaj masz urodzinki?
Tak.
A ile skończyłeś latek?
3.
3? A to jest dużo czy mało?
Mało.
A mamusia ile ma latek?
1.
Jeden ma? Nie, chyba więcej. A Oliwka ile ma?
1.
A powiedz mi, a będzie torcik?
Tak.
A dobry?
Tak.
A kiedy będziemy jedli ten torcik?
Taponie.
Po kolacji?
Do kolacji.
A powiedz mi, a gdzie ty jesteś w ogóle teraz?
Jeden plan.
No ja wiem, że grasz. A gdzie przyjechałeś?
Wyjechała na wakacje.
Ach, na wakacje. I co robisz na tych wakacjach?
Plan.
Grasz? A kąpiesz się?
Nie, nie kobieta.
A kąpałeś się? A nie kąpałeś się w basenie?
Tak, kapałem.
A pływasz tam?
Tak.
A na czym pływasz?
Kole.
Na kole, tak? A kto przyjechał z nami na wakacje?
Tata, mama, babcia, ojca i wuja i ciocia.
A jak ciocia ma na imię?
Teraka.
Jak?
Teraka.
Nie, chyba Magda ma.
Tak.
A wujek jak ma na imię?
Wujek.
Sebastian?
Zobaczcie.
A jaka babcia przyjechała z nami?
Wyjechała.
Babcia Marzenka?
Tama na teka.
A powiedz, a ty śpisz na wakacjach, czy nie śpisz?
Nie pije.
Nie śpisz, aha. A wziąłeś sobie jakieś zabawki?
Nie. Nie piłem.
Nie masz żadnych zabawek?
Nie.
A mamusia ci nie kupiła jakichś zabawek?
Nie kupiła.
Mhm.
Pietrka nie kupiła i
A jak wuja ci śpiewał 100 lat dzisiaj?
dole, dole, ty, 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 do, na, dole, dole, ja, ty, no, ty, no, na, dole, dole, ty, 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 nam.
Brawo! A powiedz mi, a teraz pójdziemy sobie na balik i będziesz tańczył?
Tak.
A jak będziesz tańczył, pokażesz mi? No to pokaż mi szybko, jak będziesz tańczył. Pokaż mi szybko, jak
Ale proszę.
Włączyć ci muzyczkę?
No tak.
Dobrze, to już ci włączę muzyczkę, zaraz mi pokażesz, jak będziesz tańczył, tak?
Tak. La, la, la. Ale teraz plan, wiesz? Teraz plan.
Teraz lat jest.
Pokaż mi, jak będziesz tańczył. Pokaż.
Teraz gram.
Tutaj. Pokaż mi tu, jak będziesz tańczył.
Teraz gram, wiesz?
No ja wiem, że grasz, a czy nie możesz tatusiowi pokazać, jak będziesz tańczył?
Teraz, teraz, teraz.
To później nam pokażesz, jak będziesz tańczył.
Ale tak, później. Teraz.
To pomachaj tutaj tatusiowi tylko i tata wyłączy aparat. Tu pomachaj. Tu, tutaj, do tego, tu patrz na tatusia. Powiedz papa.
Papa.